Zachodnie gry wideo na przestrzeni lat przeszły niemałą transformację, jeśli chodzi o temat seksualizacji postaci w nich zawartych. W tym materiale przyjrzymy się temu zjawisku. Od razu zaznaczę, że materiał odnosi się do trendu projektowania postaci z zachodnich gier komputerowych. Dość duża część świata, a w szczególności kraje azjatyckie, nie skupiają się zbytnio na tym aspekcie i od lat nie ma tam większych zmian w tym temacie. W latach 80. i wcześniejszych problem ze zbytnią seksualizacją postaci nie istniał w głowie szarego człowieka. Gry z tamtych lat nie posiadały zbyt dużej ilości detali, więc ciężko było cokolwiek w nich pokazać. Oczywiście nadrabiano to w przypadku materiałów marketingowych czy okładek, na których widniały skąpo ubrane kształtne kobiety, jak i również bardzo muskularni mężczyźni. Jako że gry w tamtych czasach dopiero raczkowały i nie przebijały się aż tak do szerokiej świadomości, to tym bardziej praktycznie nikt nie rozwodził się nad tym tematem, który nie był w żaden sposób regulowany. Przełom nadszedł mniej więcej w połowie lat 90. wraz z pojawianiem się na coraz większą skalę grafiki trójwymiarowej, która o wiele bardziej pobudza naszą wyobraźnię niż płaskie obrazy dwuwymiarowe. Mimo mniejszej szczegółowości modelu, można było w nim uwypuklić dowolną część ludzkiego ciała i obejrzeć dokładnie z każdej strony. W połączeniu ze środowiskiem twórców gier komputerowych, zdominowanym przez mężczyzn i panującym klimatem społecznym, który najczęściej nie zwracał uwagi na seksualizację i wolał prowadzić krucjatę przeciwko nadmiernej przemocy w grach i złowrogim wpływie gier na młode umysły, traktując graczy jak wykolejeńców, powstawały takie postacie jak jedna z najbardziej kultowych kobiet w świecie wirtualnej rozrywki, a mianowicie Lara Croft, główna bohaterka serii Tomb Raider, która jednak, tu trzeba zaznaczyć, była przeseksualizowana tylko wizualnie. Dla młodszej widowni to, co mówię, może wydawać się śmieszne, ale w czasach, kiedy taki Tomb Raider był szczytem technologicznym, to Lara była pociągająca, ciężko w to uwierzyć, ale też wtedy bardziej bazowało się na wyobraźni. W tamtych czasach postacie kobiece o wiele rzadziej pełniły funkcję głównej bohaterki, w szczególności w grach zachodnich. Dużo więcej przykładów damskich protagonistek znajdziemy w japońskich produkcjach, ale nie o nich dzisiaj mowa. Jedno zaś było pewne, niezależnie od pełnionej w grze funkcji kobietę najczęściej wyróżniała solidna klatka piersiowa, wąska talia i szerokie biodra w połączeniu z atrakcyjną, jak na możliwości ówczesnej technologii twarzą. Obraz zbyt dużej seksualizacji dopełniało zachowanie postaci, które też często było przerysowane w stronę zbyt seksualną właśnie. A poza tym pojawiały się krzywdzące stereotypy względem płci pięknej. Dzisiaj po prostu powiedziałoby się, że gry z tamtego okresu są często seksistowskie. Nawet w grach skierowanych do młodszego odbiorcy pojawiały się przeseksualizowane postacie, takie jak na przykład Tawna Bandicoot. Choć nie pełniła ona istotnej roli, to samo jej występowanie było dość kontrowersyjne. Wyjątkiem od reguły były gry skupione na warstwie fabularnej, choćby klasyczne izometryczne RPG, gdzie postacie były o wiele bardziej złożone. Kobiety w tych grach były przedstawiane w lepszym świetle, za przykład można wziąć choćby Baldur's Gate.
Co nie zmienia faktu, że w trójwymiarze panowały cycki. Lara Croft rozpoczęła dyskusję na temat zbyt dużej seksualizacji, ale ta złota wolność w projektowaniu trwała mniej więcej do połowy pierwszej dekady XXI wieku. Świat zaczął się zmieniać obok rozwijającej się w szalonym tempie technologii trójwymiarowej i gier tworzonych w większości przez mężczyzn, w których prym wiodły przeseksualizowane i przerysowane postacie męskie, jak i damskie. Coraz bliżej było do realizmu. W zachodnim świecie zaczęły rosnąć w siłę również ruchy feministyczne, docierające do coraz szerszego odbiorcy, poprzez rozwijające się social media i łatwiejszy dostęp do informacji. Jak można się było spodziewać, z biegiem czasu musiało kiedyś dojść do kolizji. W międzyczasie również gry zaczęły wchodzić do mainstreamu, stawały się szerzej dostępne, przystępne, powstawało ich więcej, celowały one w coraz szersze grono odbiorców. Kwestią czasu było to, jak do tego niegdyś typowo męskiego hobby zacznie napływać coraz więcej kobiet. Wraz z tym coraz więcej kobiet lgnęło również do tworzenia gier. Do opinii publicznej coraz częściej zaczęły przebijać się głosy oburzenia na aktualny stan rzeczy. Coraz większej rzeszy ludzi zaczęło przeszkadzać, jak przedstawia się kobiety w grach i mniej więcej od drugiej połowy pierwszej dekady XXI wieku zaczęło się to powoli zmieniać, nadszedł czas normalizacji. Można powiedzieć, że wraz ze zwiększaniem się realizmu grafiki w grach zaczęto coraz bardziej realistycznie podchodzić do postaci w grach występujących. Przeseksualizowane postaci kobiece zaczęły pomału znikać z ekranów, będąc zastępowanymi przez ich mniej przerysowane odpowiedniki. Tutaj też za jeden z najlepszych, choć późniejszych przykładów zmian, bo wprowadzony w 2013 roku, można uznać Larę Croft, która doznała zabiegu zmniejszenia piersi, pogrubienia talii i zwężenia bioder, stała się bardziej zwykła, zachowując przy tym swoją kobiecość i urodę. W tych latach powstawały postacie, które nie były aż tak przerysowane jak wcześniej, jednocześnie wyróżniały się swoimi charakterami, zachowując się jednocześnie w przystępny sposób, który w ogólnym rozrachunku nie szerzył krzywdzących stereotypów oraz coraz częściej postacie te nie paradowały również w zbyt skąpych ubraniach. Jako przykład można podać tu Elenę i Chloe z serii Uncharted, czy postacie żeńskie z serii Mass Effect lub Dragon Age. Obie te serie również były głośnymi produkcjami dla szerszego odbiorcy, które romansowały z wątkami homoseksualnymi jako jedne z pierwszych. Przerysowane postacie męskie też zaczęły zanikać, a na ich miejsce przyszły te bardziej naturalne odpowiedniki, choć tutaj bardziej skupiano się na ulepszeniu ich wnętrza, a aparycja pozostała często nienaruszona. Nastąpił okres równowagi, gdzie jedna i druga strona konfliktu seksualizacyjnego mogły być względnie zadowolone z efektów. Nadal gry korzystały ze standardowego kanonu piękna, gloryfikującego bardziej wysportowane, szczupłe ciało u kobiet wraz z wsparciem różnorodności charakterów, ale za to nie przeginały z kobiecymi atrybutami lub krzywdzącymi stereotypami. W postaci z tamtego okresu z przyjemnością można się było wcielać. Na tym kompromisie spór o seksualizację postaci w grach powinien się raz na dobre zakończyć. Dlaczego tak sądzę, opowiem pod koniec filmu, ale najpierw przejdźmy do kolejnej fazy, czyli wchodzenie w przeciwne ekstremum.
Mniej więcej od początku trzeciej dekady XXI wieku, jakby można było sądzić, uregulowany stosunek do tematu seksualizacji zaczął kłuć w oczy rosnące w siłę środowiska lewicowe, którym nie wystarczyło pozbycie się przeseksualizowanych postaci z gier, tylko postulowały wręcz deseksualizację postaci, dążenie do odwrócenia się od standardowego kanonu piękna, ról i tworzenie coraz to mniej atrakcyjnych wizualnie postaci w imię równości i równej reprezentacji różnorakich osób. Aktualny trend mówi, że postacie w zachodnich grach nie powinny być zbyt atrakcyjne, muszą pokazywać również niedoskonałości ludzkiego ciała lub być jak najmniej obraźliwe dla najbardziej wrażliwych na takie obrazki grupek społecznych, mówiąc jednym słowem, mają być uśrednione. Z drugiej zaś strony do gier wpycha się postacie o różnorakich orientacjach seksualnych, nawet jeśli gra nie traktuje o seksualności, co jest po prostu zbędne i pełni tylko funkcję polityczno-ideologiczną. Kiedy popatrzymy na statystyki zatrudnienia w gamedevie według płci, to można zauważyć rosnącą reprezentację kobiet oraz osób nieidentyfikujących się z dwoma płciami. Dodając do tego rosnący wpływ środowisk LGBT, to zmiany w zachodnich grach na przestrzeni ostatnich kilku lat widać gołym okiem. Część z tych ludzi nie chce ładnych postaci w grach w imię niewpędzania w kompleksy bardziej wrażliwych osób. Dodatkowo powstały ruchy body positivity, które próbują wywrócić standardowy kanon piękna. Radykalne środowiska feministyczne mówią wprost, że trzeba porzucić aktualne standardy i oczekiwania co do urody, a obrzydzanie samych siebie ma na celu demonstrację większego zaangażowania w wyzwolenie kobiet. Z drugiej zaś strony jest strach, gdyż na zachodzie mniejsze konsekwencje osobiste poniesie się za stworzenie zbyt brzydkiej postaci niż za stworzenie tej zbyt ładnej, zbyt seksualnej. Krąg się domyka przez ostracyzm środowisk progresywnych w stosunku do bardziej tradycyjnego podejścia. Ostatnim bastionem są gracze, którzy głosują portfelem, zaś jeśli nie kupią tłumnie najnowszej odsłony serii, która stała się zbyt przebudzona, to seria ta z dużym prawdopodobieństwem wyląduje w śmietniku, bo korporacje nie lubią strat. W 4 lata twarz głównej bohaterki Horizona o imieniu Aloy zmieniła się dość mocno na jej niekorzyść, a w DLC do najnowszej odsłony gry ma swój homoseksualny coming out. Główna bohaterka nowego Fable wygląda, jakby latami przepadała zbyt bardzo za substancją produkowaną z maku. A Kay z nowych Gwiezdnych Wojen jest tak uśredniona i nijaka, że wraz z różnicami pomiędzy padającym na jej twarz światłem może wyglądać raz na 20, a raz na 50 lat. Pojawiają się grywalne postacie kobiece, które mają męskie, muskularne ciała lub wręcz przeciwnie, są otyłe. Często zdarza się tak, że aktorka, na której podstawie tworzony jest model postaci, jest w rzeczywistości piękną kobietą, a następnie jest przerabiana przez progresywnych twórców na brzydszą wersję. Jeśli ten trend się zachowa, a wszystko na to wskazuje, że przynajmniej w najbliższych latach się to nie zmieni, to zachodnie postacie będą odstraszały nas swoim wyglądem i zanudzały uśrednionym charakterem, przyjmując role, do których nie do końca pasują. Dodatkowo komunikując nam, że hej, pamiętaj o tym, że jest kilkadziesiąt orientacji seksualnych i płci, zapominając o tym, po co gry tak naprawdę zostały stworzone. Uważam, że gry w swoim założeniu miały pełnić funkcję odcinającą nas od rzeczywistości Dając nam możliwość wejścia w nieistniejący świat, w którym bolączki codzienności nie istnieją, w świat, w którym możemy zrzucić nasze niedoskonałe rzeczywiste oblicze i na chwilę wcielić się w postać mieszczącą się w standardowym kanonie piękna o całkowicie innym usposobieniu i umiejętnościach. Przez lata tak właśnie to wyglądało. Początkowo wcielaliśmy się w przerysowane postaci, zbyt muskularnych mężczyzn lub zbyt kształtnych kobiet, następnie w postacie nadal piękne, ale z bardziej rozbudowanym wnętrzem i bliższe rzeczywistości. Jednak następnie zmiany zaczęły iść za daleko, co spowodowało, że coraz częściej jesteśmy zmuszani do wcielania się w postacie, które coraz mniej nas satysfakcjonują, czy to pod względem fizycznym, czy to pod względem osobowościowym. Kobiece postacie przejmują prym, męskie zaś albo się zmiękczają, albo całkowicie znikają, bo stanowią problem i rezygnuje się z nich, bo łatwiej jest wytłumaczyć żeńską główną bohaterkę niż mężczyznę, ale to już bardziej temat feminizacji dzisiejszych gier. Na razie te progresywne zjawiska kiełkują, ale z roku na rok ich dynamika coraz bardziej się zwiększa i coraz bardziej gry odpychają od siebie bardziej tradycyjnego gracza. Jestem ciekaw, ile osób, które na przykład w rzeczywistości mają nadwagę, tworzy w grze swój awatar, który też tę nadwagę posiada. Wydaje mi się, że raczej jest tendencja do upiększania naszego wirtualnego wizerunku, jeśli jest taka możliwość, zamiast powielać w grze coś, co często jest dla takich osób kompleksem w prawdziwym życiu. Gry nie muszą być realistyczne i w najbliższym czasie takie nie będą. Zawsze będą odbijać świat rzeczywisty w krzywym zwierciadle. Zawsze będą miały swoje uproszczenia. Gry mają na celu być rozrywką i odciąć nas od otaczającego nas świata, a nie go powielać wraz ze wszelkimi bolączkami, stając się przy okazji narzędziem politycznym. Dlatego też duża część graczy burzy się na aktualnie wprowadzane na coraz to szerszą skalę zachodnie standardy. Nadal większość z nich hołduje dawnym zasadom projektowania postaci lub kompromisowi, który powstał w późniejszych latach i trwał mniej więcej do 2020 roku, co widać po ocenach i recenzjach najnowszych zachodnich gier. Jeśli ktoś chce cofnąć się w czasie, to zawsze ma rynek środkowoeuropejski czy azjatycki, gdzie temat deseksualizacji jeszcze się nie przebił i panuje tam Eldorado jak w latach 90. i raczej nikomu prócz progresywnych krzykaczy ten stan rzeczy nie przeszkadza. Ale i tak końcowo konsument zweryfikuje, czy produkt jest wart zakupu. Szkoda tylko kolejnych zachodnich serii gier, które będą wpychane przez progresywnych twórców w tą przepaść postępu, z której już ciężko będzie się wydostać, chyba że znowu zmieni się podejście i ktoś będzie chciał wskrzeszać ubite w imię ideologiczno-politycznego postępu marki, przywracając im dawną chwałę.